Avoir un chat dans la gorge. Dosłownie mieć kota w gardle. Jak to mieć kota w gardle? Jak kot, choćby ten najmniejszy, miałby się tam zmieścić? Zanim Francuzi zaczęli używać zwrotu mieć kota w gardle, mówili mieć grudki, później grudy w gardle, nawiązując do zbitych kłaczków czy włosów drapiących przełyk. Ostatnim etapem był kot z masą sierści, która podrażnia drogi oddechowe. Wyobrażacie sobie, jak mówi ktoś, kto ma w gardle grudy lub owłosionego kota? Tak, mówi niewyraźnie i ochryple. I to właśnie oznacza ten dziwaczny zwrot. Możesz więc powiedzieć, że un chat dans la gorge, kiedy masz chrypkę lub kiedy coś cię drapie w gardle. Avoir un chat dans la gorge. Mieć kota w gardle. Wymyśl polski odpowiednik tego wyrażenia.